Siemano, to ja, WhiteWolf. Będę dzisiaj nagrywać wam moją poranną rutynę pielęgnacyjną. Tak wiem, jak wygląda. Z- zaczynajmy. Pierwsze używam serum, takie. Kupiłam je na wyjeździe w Norwegii. Nie wiem, czy ta marka jest też w Polsce, ale to jest jakaś płuca. <laughs> Ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest, ale, ale jest taka marka i ja to używam w sumie to serum raz dziennie. Więc takie to jest serum. Nie nakładam go jakoś mega dużo, bo nie sądzę, żeby było mi to potrzebne aż tak dużo. Z racji, że nie jestem jakimś takim człowiekiem, który miałby chyba buzię aż tak potrzebującą tego serum. Ale czy tak, czy tak, ja sobie nakładam. Trochę zmieniłam kadr. Um, następny będzie taki krem, który już zdążyłam odkręcić. Taki. Jest on chyba w Hebe, tak mi się wydaje. Tak? Jest. On chyba jest w Hebe. Tak mi się wydaje. Nie. Znaczy, no nie wiem, no nie jestem pewna. Jakbym miała rozszerzoną pielęgnację, to jeszcze bym tego użyła. W razie coś. To jest akurat w Lidlu, więc można się pobrechtać z mojego nakładania kremu. Róbcie memy, albo nie. Ten film w sumie nie będzie jakoś mega długi z racji na to, że no ja zwyczajnie nie mam tej pielęgnacji aż tak strasznie rozbudowanej. Jaka ona mniej więcej jest po prostu, nie? Też chcą propagować e, zdrową buźkę. Jeszcze sobie dołożę na szyję. Jakbyście pytali, co to za syf w tle, to klatka mojego chomika, który w tym momencie śpi, bo jest rano. E, znaczy dla mnie rano jest, konkretnie jest czternasta, ale i dla niego też rano. Dla niego to jest w ogóle środek nocy. Serum na rzęsy używam tego z Isany. Mm, tak, używam serum na rzęsy. O dziwo. Jakby już nie miała wystarczająco dużych krzoków. Mam nadzieję, że jakoś to dobrze nakładam, nie wiem. Nie wiem, nie jestem w stanie się do tego ustosunkować, ponieważ ja nakładam to wszystko po swojemu. Jak ktoś twierdzi, że ja to źle nakładam, to może mnie poprawić. Chętnie przyjmę jakąś krytykę. Jej. I jeszcze mam taki olejek. Tadam. On jest Delia Cosmetics. To chyba też jest w Rossmannie. Taki jakiś papruch. Z Delii, o. Taki.
Coś, jakiś bioolejek na wzrost brwi, rzęs. To nawet chyba jest w Lidlu. Sorry za moją papugę. I za koszatniczki, o ile byłoby je słychać, ale ja mam po prostu zwierzyniec w domu. Zaraz po serum dosłownie nakładam ten olejek. Mi się wszystko tam ugotowało, że tak powiem, pod spodem. W środku. Na rzęsy też nakładam. Jeszcze Wam pokażę, jakie ja konkretnie maseczki używam, bo na rozszerzona pielęgnacja to już o tym wspominałam, że jeszcze ten kosmetyk. Bądź ten, który mam już na wykończenie. Dokładnie mam go... Gdzie to jest? Dokładnie mam go tyle. I już zdążyłam się zaopatrzyć w nowy. Tym czymś się maseczkuję. Bardzo polecam te maseczki. Bądź maseczki... Mam złoty gral! Moje maseczki. Cyan. Kien. Nie mam zielonego pojęcia, jak to się czyta. To jest mój złoty gral. To mi uratowało buzię. To, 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 jest, to, jest, to, to jest super. Polecam wam to. Tak, tak, z czystego serduszka. Z czystego serduszka. Więc... Co ty pleciesz, White? Jaki masaż? Na buzię? Masaż to się na plecy stosuje. Nie. To. Dermalory. De, de, dermoroller. Mózgu myśl. Ty nagrywasz. Z, zrozum to. Wyssało ze mnie inteligencję. Chociaż nią nie grzeszę, nie wiem. Yy, ma masuję się tym codziennie. Przez ostatnie miesiące. Lubię. Jezu, jak to jest zimne. Uwielbiam. Yy, generalnie mój masaż polega tak. W ten sposób. I tak po całej buzi sobie jeżdżę. Tak. Chyba to byłoby na tyle. Polecajki już Wam w międzyczasie w sumie zrobiłam. Więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zostawiajcie łapki w górę. Zostawiajcie łapki w górę. Komentarze. I wszystko inne, co tam se zechcecie. Prawdopodobnie wejdzie jeszcze na kanał następny taki filmik o takiej tematyce. Yy, tyle, że o włosach. Prawdopodobnie nagram go jeszcze dzisiaj, więc tak, wyczekujcie. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Do zobaczonka, do widzonka. Bye, to byłam ja.